Myślę, że rasizm jest cechą biologiczną prymitywnego człowieka. My, my, my wszyscy, tak jak badania oficjalne, archeologiczne mówią, niedawno byliśmy bardzo prymitywni. I ten poziom, po pierwsze, ani nie jest jakiś bardzo wysoki, w którym dzisiaj żyjemy, na którym funkcjonujemy, ale już pozwala nam dostrzegać cechy, jakie jeszcze w nas funkcjonują ze świata zupełnie zwierzęcego. Myślę, że, że rasizm jest taką cechą człowieka pierwotnego. On strzegł nas. Po prostu jeśli ja chodząc jako biały człowiek w dżungli gdzieś tam w Europie, napotkałbym człowieka innego, byłbym ostrzeżony. Jest to, jest to pewien czynnik, który ostrzega mnie i od razu mnie informuje, że to przyszli obcy.
Niebezpieczeństwo. Tak.
Tak, tak, dokładnie. Nie? I, i, i wtedy uzasadnione jest, że wyjmuję tam z zuchy czy z drzewa dzidę i muszę go zabić, bo to jest mój wróg.
Tak. Tak.
On przyszedł, napadł na moje domostwo, na, na, na moją wioskę.
Tak.
Więc y, myślę, że w ogóle to jest cecha, żeby tutaj dokuczyć tym ludziom, którzy to robią.
Mhm. Tak.
Ja myślę, że po prostu trzeba tak to nazywać.
Mhm.
Jest to cecha po prostu dzikusów, dzikich ludzi prymitywnych, którzy po prostu jeszcze kierują się takimi odczuciami, bo człowiek stara się zawsze być lepszy, rozwija się do końca, chciałby być, żeby go ludzie szanowali i tak dalej, i, i on przez to musi też ten szacunek okazywać.
Prymitywne, tak, tak. Tak. Mhm. Tak.
I jeśli ktoś ulega takim emocjom, bo ja podejrzewam, że wszyscy je mamy w sobie, boimy się inności gdzieś tam,
Tak. Tak. Tak.
to jednak człowiek kulturalny i tak dalej nad tym panuje, a, a prymitywy, po prostu ludzie, którzy po prostu nie zasługują na, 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 na może na szacunek oni zawsze zasługują, ale nie zasługują na, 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 na jakieś poważanie.
Tak. Tłumaczenie.
Tak, po, po prostu tak należy ich traktować.
Tak.
I, i, i w ogóle jako zjawisko należy chyba w ten sposób podejść, bo, bo ja nie sądzę, że jakikolwiek kodeks prawny, jakiekolwiek mechanizmy takie, o które my dzisiaj znamy i do, po które chcemy sięgać, one coś naprawią.
Tak. Mhm. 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 Tak.
Właśnie zobacz te środowiska L G B T, tak jak już powiedziałaś, że lesbijka już i tak naleciałości już są na ten nowy wyraz, już takie, że raczej trzeba już zmienić znowu na, na jakiś inny wyraz, bo już lesbijka źle, źle już, już brzmi. I gej tak samo.
Mhm.
To już, bo, bo tyle jest prymitywnych ludzi po prostu.
Tak.
I, i ja myślę, że te uczucia, jeszcze chcę powiedzieć, że One należą do, do świata, który już minął i ja mam nadzieję, że bezpowrotnie już minął ten dziki świat, gdzie jako te rasy, ale to jest, to jest też ważne, że to jest taka współczesność, że, że, że my bierzemy udział w pewnej ewolucji, że ja tu apeluję właśnie o zrozumienie, że, że po prostu trzeba to rozumieć, że to są pewne zjawiska, po prostu bierzemy udział w ewolucji i człowiek biały musi się przyzwyczaić do, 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 do człowieka czarnego, żółtego, niebieskiego w swoim towarzystwie.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Tak. Tak.
Musi panować nad tymi emocjami, bo już on nie jest wrogiem. Pomimo że wiesz, włosy mu się tam na ciele stają, prawda, czuje się zagrożony, <laughs> ale po prostu spokojnie, on jest, on jest człowiekiem takim jak ty.
Dokładnie. Tak.
I po drugie, zobacz, to jest globalizacja, nasz świat się zmienia, nie wiemy, czy ta globalizacja pójdzie dalej, czy jednak zostaniemy cofnięci, czy, czy jednak te sprawy wymiany ras, wymieszania tego wszystkiego, czy jednak takie będą, czy jednak tutaj się uwstecznimy, bo, bo te polskie na przykład dzisiaj, o czym ty już mówiłaś, te sprawy, że, że Polacy zamykają się na tych emigrantów i tak dalej.
Mhm. Mhm, mhm.
Ja mam nadzieję, że jest to spowodowane ekonomicznymi warunkami i jakimiś politycznymi, których my, zwykli ludzie, nie znamy, nie wiemy, jaki jest cel na przykład tych emigracji, może on jest szkodliwy na przyszłość ludzi, bo, bo jeśli byłby tylko ksenofobicznym charakterem Polaków, że Polacy zamykają się, bo się boją, bo nie lubią, to jest to tragedia.
Mhm.
Jest to tragedia i wydaje mi się, że środowiska, które wiedzą więcej, czyli politycy i tak dalej, i tak dalej, którzy żyją w Polsce i są czynni, powinni tej zmiany politycznej dokonać jak najszybciej, bo, bo, bo wtedy, bo wtedy po prostu kierunek, który obecny obóz obrał i prowadzi to polskie społeczeństwo w takim kierunku, że zamykamy się i nie lubimy, to jest to tragedia dla Polaków, bo, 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 bo tak nie wolno.
Mhm. Mhm.
To jest i niehumanitarne, i nieprzyszłościowe, bo, bo ten naród się uprymitywni, uwsteczni się i to się odbije i, i na, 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 na wszelkie dziedziny, i gospodarcze, i kulturalne, i, i wszelkie.
Tak. Skutecznie. Mhm. Tak, tak. Wiesz co, strasznie się cieszę, że, że poruszyłeś to w taki sposób. W jaki sposób niby dokuczyłeś, ale wytłumaczyłeś te zachowanie nietolerancji czy rasizmu, jeśli już mamy ekstremalnie mówić. Jest Polaków, tak, Polaków, bo, bo jest to specyficzne do Polaków akurat, tak?
Ale Polaków, tak, Polaków.
I o tym rozmawiamy, to jest poza, poza tym to jest moje doświadczenie, czy, o którym rozmawiamy, tak?
I poszczególnych, nie wszystkich. Tak.
Więc ja nie mogę mówić za inne kraje, w których się nie wychowałam.
Tak.
Ale y, jest to naturalne, widzimy to na, na co dzień, że ludzie, y, którzy nie pracują nad, nad swoimi emocjami, nie pracują nad swoim inteligencją emocjonalną, nie kontrolują tych reakcji, tak?
Tak.
Nie kontrolują reakcji, gdzie się boją inności, dokładnie tak jak mówisz, to są bardzo prymitywne odczucia, że ktoś innego koloru skóry, czy ktoś z innego, z innej bazy jest niebezpieczeństwem, czy jak jesteś w danej sytuacji, w której się nie jesteś obeznany, to się jej boisz, uciekasz, tak?
Mhm.
Są, są fight, freeze, flee, tak? Różne nasze reakcje po prostu, które są jakby poza naszą kontrolą, ale one nie są poza naszą kontrolą.
Mhm.
Okej? Czyli my jako człowiek, tak jak ty powiedziałeś, ewoluowaliśmy już na tyle, że, że jeśli nad tym będziemy pracować, to możemy mieć kontrolę nad takimi bardzo, dosyć wręcz zwierzęcymi zachowaniami.
Mhm.
I, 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 i tak samo możemy pracować nad naszym, nad stereotypami, nad tym, czy ktoś inny jest akurat niebezpieczeństwem, czy musimy reagować negatywnie, niemiłymi słowami, czy możemy czasem nic nie powiedzieć, jeśli nie wiemy, co powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Nauczyć się zapytać, wziąć głęboki oddech.
Tak.
Ja i takich sytuacji to nie są tylko co do, co do rasy, to są, to są sytuacje ogólne w naszym życiu, w których się znajdujemy i nie wiemy, jak się zachować. Nie zawsze musimy słuchać naszych zwierzęcych instynktów, tylko lepiej, żebyśmy zwracali się do naszych umysłów, bo żyjemy w czasach, jakich żyjemy, tak jak mówisz, i, i, i jest globalizacja. Polska może jest troszeczkę do tyłu z tym, ale, ale Polacy wyjeżdżają za granicę, mieszają się, więc nie wiem, na ile jest to możliwe, żeby naprawdę nie brali w tym udziału. Czym się naprawdę uda, żeby nie, żeby nie.
Mhm.
Ale jest wiele spraw, w których się ludzie nie czujemy, nie, nie, nie czujemy się komfortowo, jest wiele tematów, tabu, o których nie umiemy mówić. Nie tylko jako Polacy, ogólnie jako ludzie. Seks jest trudny do rozmowy, śmierć jest trudna, ludzie nie wiedzą, co mają mówić. Jest wiele tematów, na które ludzie nie wiedzą, jak się, ma, jak mają, jak się mają wypowiadać i dużo lepiej by było, jakby posłuchali na przykład tego, czy zapytali, czy porozmawiali, jak mają okazję, żeby, żeby, żeby następnym razem zrobić lepiej, żeby następnym razem prowadzić lepszą rozmowę na temat rzeczy, na których po prostu nie wiemy, jak się zachować, niż trzymać się, stanąć na i powiedzieć, nie, ja wiem lepiej, w sumie ja nie wiem, ale ja uważam, że mam rację i, i, i ze strachu czy z prymitywności po prostu, chcą, wymagając od, od nas, w tym momencie ode mnie, tolerancji i, i zrozumienia, że ta osoba jest, ach, po prostu jest ignorantem, czy jest niedoszkolona, czy po prostu ta osoba nie umie się kontrolować. Ja mam całe moje życie tłumaczyć tylko kogoś za to, że mi może ktoś dokuczać, bo nie wie. Najwyższy czas, żeby ludzie, co nie wiedzą, chcieli się dowiedzieć.
Mhm.
Chociażby tyle, to już jest krok do przodu.
Pozwól mi, ja jedną rzecz chcę jeszcze dodać, jeśli chodzi o język polski ogólnie. To jest moja opinia, że, że w naszym języku mamy za mało rzeczowników.
Mhm. Mhm.
Wiesz, jest to ogólnie pisarski problem, gdzie, gdzie od pisarza, który ma użyć w jakimś tekście jak, jakiś rzeczownik kilka razy, to, to, to należałoby wy, wymieniać go na, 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 na wyraz inny, odnoszący się do, ciągle do tej samej rzeczy, do tego przedmiotu.
Mhm, mhm.
Bardzo trudno jest, ale chyba to nie tylko w języku polskim, ale ja, ja chcę na to zwrócić uwagę, że po prostu bardzo trudno jest znaleźć kolejne wyrazy, które łatwo by było zastąpić.
Mhm.
W polskim języku bardzo dużo mamy ładnych przymiotników,
Tak, tak, tak.
nie? Ale jeśli chodzi o rzeczowniki, to, to nasz język jest ubogi. I, i, i ten murzyn przykleił się i jest to bardzo trudne, żeby wymienić. Mi się bardzo nie podoba, wiesz, na przykład propozycja na czarno.
No.
Po prostu jest to dla mnie straszne.
No ale czarnoskóry jest jakby, no, jest przymiotnikiem po prostu, ale yy,
Ale też, też jakiś, to jest jakieś ciągle, wiesz, to jest dla mnie namawianie do nowego rasizmu. To jest dla mnie,
bo to jakby ciągle, no,
nie? Po prostu, bo to jest nowy, za sto lat, tak.
i musisz kogoś przykleić. Tak, tak, tak. I to jest, powiem,
Tylko ty się nie godzisz na tę nalepkę, to to inną ci ty mówisz, okej, to na mnie nie wolno.
tak, dam ci inną, nie? Okej.
Ale po prostu w ogóle mi się wydaje, że problem dotyczy właśnie ogólnie meritum sprawy.
Okay. <laughs> Tak.
Dlaczego ludzie tak zwracają uwagę na, na ten kolor?
Yy, dokładnie.
Dlaczego on jest taki ważny?
Dokładnie.
Dlaczego ja patrząc na ciebie muszę widzieć w ciebie Afryce, a widząc nawet w ciebie Afryce, dlaczego ja widzę tych dzikusów, którzy sto lat temu, nie, że, że to ma...
Dokładnie. Tak. To już jest nowy temat, Bolek, wiesz? Um, To już jest nowy temat, który jest...
Ja wiem, ja wiem, ale jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć, bardzo ważną.
Mhm.
Że, bo, bo ja cię tutaj prosiłem, żebyś ty zrozumiała e, tych, tych białych Polaków, żebyś bardziej pochyliła się nad tymi problemami i zmian światowych, ewolucji i tak dalej, cywilizacyjnych, ale jest też problem, o który ja też widzę.
Mhm.
Wiesz, ja, ja, ja nawet parę dni temu spotkałem się, miałem takie zdarzenie w swoim otoczeniu, gdzie osoba, którą znałem, przechodził obok nas czarny, okay, człowiek, I, a myśmy żartowali ze sobą i on go zauważył i, i coś mu nie pasowało. Już, już w tym kolorze skóry mu nie pasowało. I zapytał mnie, czy ja wiem, jak, jak się nazywa yy, zeszyt Murzyna. Ja mówię, no nie wiem. A on do mnie mówi brudnopis.
<laughs>
I wiesz, i, i wiesz, i, i to są problemy, bo, bo to już nie jest to, że ten człowiek, wiesz, nie ma mały zasób słów lub coś, okej. My, my rozmawiamy tutaj o sprawach, które do ludzi, ludzi na poziomie, a ten człowiek za, zaprezentował to, co, co ciebie krzywdziło w tym dzieciństwo. To, to tego typu postawy są problemem, wydaje mi się. To są ludzie, którzy zdecydowali, że są chuliganami.
Tak.
Że jest jakaś część ludzi, którzy krzywdzą z nieświadomości, ale problemem jest to właśnie chuligaństwo, które robi to w sposób yy, świadomy, z premedytacją.
Mhm. Tak, tak.
I, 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 no i to jest dla mnie problem zawsze, nie? I nawet dla mnie, jak, jak się nawet zachować w takiej sytuacji, bo to z jednej strony jest śmieszne, ale z drugiej strony, okej, jest to, jest to straszne, jest to takie prymitywne i dlatego ja mam bardzo dużo, tu wchodzimy też, ja nie chcę w tej chwili wchodzić w ten temat, wchodzimy w ten świat anglosaski, bo ja ten rasizm, ten czarny humor, tak dalej, ja tu dużo dopatruję się tutaj winowajcy takiego chamstwa, takiej bezczelności, takiego, takiej pogardy dla ludzi.
Tak. Tak, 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 tak. Tak. Tak.
Ja nie sądzę, że to z narodów słowiańskich naturalnie wyrosły tego typu nawet żart.
Mhm, mhm, mhm.
Ja, ja, ja nie sądzę, że to Polak wymyślił taki żart, że to jest gdzieś.
<laughs> Wiesz, mogło, mogło.
Wiesz, jak ja znam literaturę na przykład brytyjską, to, to, to bardzo dużo w tych uniwersytetach powstawało takich klubów w tej Ameryce, tak samo, te, te, te Ku Klux Klany, tak dalej.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. Tak.
Ci ludzie pochodzący nawet z tych tak zwanych dobrych domów, ale oni ulegali takiej rozpuście nie cielesnej, ale intelektualnej, takiej moralnej, o, o właśnie, moralnej rozpuście.
Tak. Mhm. Mhm.
Po prostu, a dzisiaj chamstwo się akceptuje.
Mhm.
Wiesz, ja, ja na przykład nie rozumiem, dlaczego media dopuszczają takie, yy,
No właśnie. Poniżanie. To jest poniżanie.
ale trzeba, ale trzeba dopuszczać.
To...
Z drugiej strony ja jestem też za tym, żeby dopuszczać, tylko dlaczego promują, nie?
Ja wiem, ja rozumiem, ja rozumiem.
Dlaczego się promuje na świecie takie rzeczy, takie postawy?
Mm.
Ktoś mówi, że o, fajny czarny humor, nie? Jak fajny czarny humor i na przykład jazda po, po kimś, nie? Że to jest straszne. To, ja myślę, że tu w ogóle problem tych wszystkich rzeczy, nie?
Yy, tak.
I to akceptowalne chamstwo.
To jest to. Tak, tak. I dokładnie, takie żarty, które poniżają czarnoskórych, które y, Może wywodzą się z tego, że tak, no oni byli niewolnikami i, i, i sami dobrze wiemy, że słowo, murzy, słowo murzyn się stąd wywodzi, to się po prostu jakby dalej utrzymuje.
Mhm. No byli.
Oni są, oni są widziani jako ta niższa klasa człowieka, która ma ciemną skórę. Im ciemniej, a im ciemniejsza, tym niższa. I to jest, w Indiach jest to samo, w samej Afryce jest to samo. Tak naprawdę ten, ten rasizm w jakiś sposób istnieje nawet między plemieniami, yy, więc yy, no niestety, no jakby im ciemniejszy, tym gorszy. I ludzie uważają, że to, to są śmieszne. Akurat śmiesznie, że ty, ty wczoraj usłyszałeś taki dowcip, który wręcz ci dokuczył. To możesz sobie tylko wyobrazić, jak czułam się ja, czy czasami też się czuję, już nie aż tak często teraz, bo jednak aż tak y, Polakami nie jestem y, okrążona, jak byłam wcześniej, ale y, takie żarty słyszałam na, na porządku dziennym i, y, i dziewczyny w sumie o tym mówiły, że czasami się śmieją też, że bo, bo w sumie nawet, bo co za każdym razem będziesz mówić, to nie jest śmieszne, mi to, nie, mi to dokuczyło, no to będzie, że jesteś delikatna, tak? <laughs> A to tak to wygląda, nie? Ale, ale dlaczego, dlaczego jest to tak zaakceptowane w społeczeństwie? Jest wiele, wiele... To jest, to jest długa debata. Dlaczego jest okej nazywać ciasto murzynek, bo jest czarne? Wow. <laughs> Nie, nawet
Ale, ale ja myślę, że to jest właśnie niewinne. To trzeba rozumieć, że to jest niewinne.
niewinne, ale właśnie to, to jest niewinne i potem w ten sposób po prostu się...
Bo kiedyś to słowo nie było, wiesz, nie miało żadnego negatywnego kontekstu.
No,
A myśmy nie mieli murzynów, murzynów w Polsce, bo to nie, dla nas to była egzotyka.
tak, dokładnie. Ale jest wiele, jest wiele na przykład powiedzeń, które nawet czasami ja powiem, znaczy ugryzę się w język, bo po prostu jest tak w języku polskim jakby przyjęte, że no wiadomo, skoro z nim byłam sto lat za murzynami, czarny, czy ciemna jak w dupie murzyna, czy coś, to są obrazy, ale tak przyjęte w języku, że, że po prostu powszechne, tak?
Tak. Mhm. Polak murzynem, biały murzyn.
Bo komuś za, za kimś robisz, tak? Dokładnie. Jesteś moim murzynem, bo robisz ciężką pracę, tak?
Mhm.
Czy coś w tym stylu. Czyli jest, ten, jest tak używane bardzo często, żeby obrazić, że wręcz aż nawet sobie nikt z tego nie zdaje, dopóki ty murzynem nie jesteś.
Tak, tak.
I, ci, i, i, i wtedy to, o tak, wtedy cię to, tobie to dokucza, oczywiście.
Mhm.
A czemu dokucza mi jako mulatce, bo o tym zaczęliśmy w sumie od początku, że dobra, ja teraz mówię za murzynów, gdzie niby ja się nie uważam, ale ludzie mnie tak uważają, tak?
Tak. Tak.
Ludzie nie... Yy, biali ludzie w większości uważają, że jestem czarna, bo nie jestem biała, czyli yy, okej.
Mhm. Mhm.
No a czarnoskóra w Polsce nazywana jest murzynem, tak? Normalnie przecież.
Tak.
Czyli ja jestem murzynką.
Mhm.
Okej? A to, że ja nią nie jestem, <laughs> to już nikogo nie obchodzi.